Zobaczcie, jak pusto. Zobaczcie, jak pusto na ulicy. Chiński Nowy Rok. 5 dni wolnego. 5 dni wolnego mają, nie? W Indonezji na chiński Nowy Rok. Każde jedno święto jakiegoś państwa, które jest obchodzone, na przykład Boże Narodzenie, mają wolne. Chiński Nowy Rok mają wolne. Jakieś święta buddyjskie mają wolne. Swoje święta mają wolne. Normalnie bogate państwo to stać na dni wolne. Dni wolne, także. A ja pędzę w piwnicy. Ja żartuję. Idę do sklepiku, a później idę sobie pochodzić trochę. Zobaczcie, wszystkie takie małe, małe biznesiki są pozamykane. Tutaj pani kurczakowa jest zamknięta. Tutaj klopsiki z wołowiny są zamknięte. Wszyscy mają libur. Libur to są wakacje. To są wakacje i jak jest libur, to wszyscy mają libur i wszyscy wyjeżdżają. Wszystko się pozamykało, wszystko pojechało. A u mnie klientów nie ma. No, chłopaki tylko mają zajęcie, bo chłopaki mają zawsze zajęcie, prawie zawsze.
No i cały szef skrzyżowania też nie zarobi, bo ma mało samochodów dzisiaj. Co tam u chłopaków? No, zobaczcie, jak elewacje nabierają kolorów. Tu mają takie czarne te, nie wiem, czy to balkony są, czy wygląda jak balkony, nie? Tutaj cały czas robią te, kładą te płytki, teraz malują, tak z każdej strony. Osadzają, oprawiają, jak to jest? Jak to się mówi? Wprawiają okna. Czy wprawia się szybę, czy wprawia się okno? Oto jest pytanie. A ja pędzę dzisiaj na siłownię sobie trochę pochodzić. Także od czasu do czasu muszę sobie chodzić na siłownię. Dzisiaj zobaczcie, kupiłem sobie dzisiaj sardynki. Sardynki sobie kupiłem w sosie pomidorowym. Ale zobaczcie, jakie to są sardyny. Ohoho, ale sobie zrobię ucztę dzisiaj. No wszystkiego oczywiście nie zjem, ale takie sardynki, wiecie co ja robię? Ja robię z tego taką sałatkę, że po prostu miksuję te sardyny z tym sosem. No obojętnie, czy tam jest kręgosłup, czy nie, bo jest dobrze przyswajalny wapń. I do tego dodaję sobie cebuli. Ja jeszcze posmakuję, jaki ma smak i wtedy swoich przypraw jeszcze dodam różnych, różnorakich. Tu wygląda taka paciaja, ale za to jest lepsza niż takie sardyneczki, jakbyście... Zależy jak kto lubi, bo jeżeli ktoś lubi się grzebać, to mięso widać jest... To jedną ręką to wiecie, nie? Jedną ręką to można sobie, wiecie co zrobić. No, ja sobie to wszystko wymieszam w jednym sosie, do tego dodam czerwonej cebuli i mojej ulubionej przyprawy. Jeszcze tylko zobaczę, jaki ten sos ma smak, właściwie mogę teraz zobaczyć. Słono-pomidorowy, czyli będzie można dodać troszeczkę jeszcze, jest mało kwaśny, cytryny. Dodam cytryny i dodam, no jak to się nazywa, mówiłem przed chwilą, takie moich ulubionych przypraw i czerwonej cebulki. Pozdrawiam, to jest mój przepis taki na zrobienie takiej sałatki. No, ala sałatki. Witam Was serdecznie, tu chłopaki i dziewczyny. Pokażę Wam, jak tutaj pan sobie ma takie coś. Tutaj ma tak, termosy z gorącą wodą, termosy z gorącą wodą i tutaj możecie sobie wybrać, co chcecie. Pan też ma lód i teraz możecie sobie takiego pop ice'a z lodem sobie zrobić. Możecie sobie zrobić ciepłą herbatkę, Kopalapi, bardzo popularna kawa tutaj. Do tego możecie sobie zjeść pandanową bułę albo taką bułę, to też bardzo popularne tutaj. Słomki, oczywiście cukier i inne dodatki. I to wszystko pan wozi to wszystko na komarku. Tak to wygląda.
O, widzicie? Tak to wygląda. I taki obwoźny sklepik, wodę do picia. Wodę do picia można sobie po prostu kupić. No i oczywiście chrupiaszczki. Także dużo się takich spotyka na rowerach, ale nie w mojej dzielnicy akurat. W mojej dzielnicy się nie spotyka takich. Na komarkach, tak jak teraz wam pokazałem, to jest parę, ale na rowerach, Starbucki na rowerach nie jeżdżą. Także, a my się udajemy do sklepu na jakieś warzywne zakupy. Zobaczcie, jak to wszystko rośnie. Jak to wszystko rośnie, jak jest woda. Woda to życie. Woda to życie, jak to wszystko zielone. Chłopaki, tam wam później pokażę na osiedlu, chłopaki cały czas na osiedlu walczą z chwastami, przesadzają, sadzą, rozsadzają. Także życie się toczy non stop, non stop zielone. To zobaczcie, chłopaki spawają jakąś taką siatkę. Jak wybieg dla tygrysów. Może tu będzie wybieg dla tygrysów. No ale już ściągnęli. Nie wiem, wieje, nie wiem, czy będziecie widzieli. Nie wiem, czy będziecie widzieli. Tylko że całe się zapowiada. Ach, ta kamera. Zaraz wracam. Dobra, już jestem. No, także wybieg dla tygrysów, chłopaki. Może to będzie mini zoo. <laughs> Oczywiście żartuję. Oczywiście żartuję. Dobra, udaję się do domu sobie zrobić zupę na ogonach. Bydlęcych ogonach. No, ale tutaj park dla dzieci zrobili ładny, nie? Obadamy, co tam będzie dalej się działo. Śledzimy losy. A zobaczcie, jakie ładne BMK, stara, fajna BMK. Ja to mam sentyment do takich kwadratowych samochodów. Sam kiedyś takie kwadratowe samochody miałem. Mamy rękę na pulsie, będziemy widzieli, co tu się dzieje. Co tutaj się dzieje. Oczywiście jakieś zmywanie chodnika teraz po tym betonach, wylewaniu betonów. Ja idę zobaczyć jeszcze, czy chłopaki na osiedlu ciężko pracują. Zobaczcie, jak tutaj momentalnie, jak to wszystko zarosło, nie? I tutaj chodzą i wyrywają tą trawę, te liście grabią, sprzątają codziennie i zobaczcie, co tutaj się dzieje. No teraz miałem, przepraszam, teraz było parę dni wolnego. Nagrywam teraz w trochę innym trybie, dlatego tak szybko macham.
Nagrywam trochę w innym trybie i zobaczymy, jak ten tryb będzie się... Czy w tym trybie po prostu filmiki będą wyglądały lepiej, dlatego tak troszkę mocniej ruszam na bok. Nie wiem, czy będziecie coś słyszeli, tu wiatry nieźle dają, zobaczcie, tu już świeżo popikowane sadzonki, <laughs> oni non-stop wsadzają jakieś coś tam, wyrywają, wsadzają. Non-stop mają zajęcie. To jak ktoś lubi ogród, to by miał cały rok by miał robotę. Widzicie? A ja im po prawie przejdę, o nie. Niedobry jestem. Tutaj znowu coś będą grzebali. A tutaj, a dzisiaj to robili. Tutaj te sadzonki. Tamte krzaki powyrywali, bo już są brzydkie i posadzili sobie na to miejsce, posadzili od razu nowe. Także pozdrówki serdeczne. Ja udaję się robić zupę. Patrzcie na to. Nie wiem, czy widzicie, nie chcę otwierać balkonu. Czy widzicie te kawałki szkła? Przed chwilą była jakaś katastrofa gdzieś u góry komuś. Gdzieś u góry komuś chyba balkon, szyba strzeliła, bo są takie wiatry. No nie mogę na balkon wychodzić. Są takie wiatry, że masakra i gdzieś komuś strzeliła szyba i wszystko wleciało mi na balkon. Zobaczcie, co tutaj jest. Bardzo niebezpieczna sprawa, co? Nie wiem, czy wy widzicie, ale widzicie? Tam w rogu. No i teraz nie wiem, teraz nic nie dotykam, czekam na... Bo na pewno przyjdą się zapytać, o co tu chodzi, komu ta szyba strzeliła, ale tak mi się wydaje, że u góry komuś. Zobaczymy, zaraz powinni być. Witam Was serdecznie. To ja tutaj pokażę Wam taką rybę. Ta ryba nazywa się gruper. Jak nie wiecie, co to jest za ryba gruper, to jest granik. Oczywiście za chwilę Wam pokażę Wam tą rybę granik. Tak wyglądają filety, kawałki mięsa tej ryby, tego grupera. Oczywiście usmażone. Usmażone. Zaraz zobaczymy, jaka jest tekstura. To jest ryba morska. A dlatego robię Wam ten filmik? A robię Wam dlatego, że jak pojedziecie sobie, no powinno mnie być widać, ale nie, ja jestem najważniejszy.
Jak pojedziecie sobie, przyjeżdżacie na przykład do Indonezji, Azji, Tajlandii i mówią wam, że ta ryba to jest grouper. Grouper i nie wiecie dokładnie, co to jest za ryba, dlatego tutaj wam pokazuję tu, tu, tu albo tu ryba, co to, jak wygląda ryba grouper i zaraz będziemy ją spożywali. Chleb z czosnkiem i chią, i masełko i do tego biała rzodkiew. Tutaj zrobimy sobie, najpierw posmakujemy bez, smażymy normalnie tak jak smażymy u nas karpika. Możemy ją uparować. Mięso podobne do dorsza. Mięso bardziej podobne do dorsza, a nawet powiem wam, że bardziej delikatne jak mięso dorszowe. Nie ma jakiegoś specyficznego posmaku. Oczywiście jest posmak ryby morskiej. Jest to smak ryby morskiej, ponieważ jest to ryba morska. Po naszemu to jest granik, a ogólnie to się nazywa grouper. I rośnie to takich wielkich rozmiarów jak ja, albo jeszcze większych. Dodamy trochę cytryny. Bardzo dobry w smaku. I to jest filet, nie ma ości. Ta ryba jest duża, nie ma dużo ości. Nadawałaby się w pomidory jak nic. A tymczasem borem lasem. Pozdrawiam was serdecznie, subujcie, lajkujcie, piszcie, co jeszcze byście chcieli zobaczyć. Także ryba grouper, przyjeżdżacie, w menu jest napisane filet ryba grouper i od razu będziecie mieli przed oczami, co to jest za ryba, jak ona wygląda i gdzie ona żyje. Ja wam to wszystko zaraz tutaj na filmiku będziecie mieli pokazane. Trzymajcie się ciepło, pozdrawiam i do zobaczenia.